Dzisiaj postaramy się sobie przejechać tak te stypendia od początku do końca. E, oczywiście to nie będą tylko stypendia, my to potocznie nazywamy stypendiami, bo jak wiecie, tam jeszcze wchodzi na przykład zasiłek szkolny, o którym też parę zdań na pewno powiemy. Natomiast wiecie Państwo doskonale, że to troszeczkę chodzi w ten sposób, że w wielu gminach te ostatnie lata, dwa, trzy, to jest moment, kiedy właśnie jest pewne poruszenie stypendialne organizacyjne, no bo zmieniają się jednostki organizacyjne, które to prowadzą, więc też parę zdań o tym powiemy. Proszę Państwa, no, ciężko mówić o całym temacie stypendiów, nie odnosząc się do podstaw prawnych. Bo wiecie Państwo, że my, jeżeli chodzi o szkolnictwo w Polsce, nie szkolnictwo wyższe, tylko szkolnictwo, mamy taki swoisty dualizm w tej chwili, dlatego że